Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności. Nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie A kto z nami nie wypije, niego piorun trzaśnie A kto z nami nie wypije, niech do piorun trzaśnie Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyje nam Niech żyje nam, niech żyje nam w zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyje w nas.